Cześć, z tej strony Kasia, a Wy znajdujecie się na kanale Ja wychodzę.
I Perkus. Ogrywamy. Czemu?
Bo założyłeś tą samą koszulkę co ja.
Ajaj, nie mam inny napis.
Chodźcie tu przytul, bo powiedzą, że chcę cię wygryźć z tego kanału i co będzie.
Oczywiście, że mnie chcesz wygryźć z tego kanału, wszyscy o tym wiedzą. I w dzisiejszym odcinku, w końcu mamy odcinek, bo stwierdziliśmy na majówce, że odpoczywamy, czytamy zasady, przygotowujemy się do kolejnych odcinków i nie wyszło.
I nie wyszło.
Odpoczęliśmy tylko trochę.
Tak, odpoczęliśmy. Dlatego dzisiaj przychodzimy do Was ze skarbem.
Tak, skarbem takim pirackim? Czy to nie jest piracki skarb?
Nie?
To jest taki skarb
Mamy dla Was skrzynię pełną skarbów. A mianowicie mamy dla Was War Chesta.
z War Chesta, skrzynię War Chest.
War Chesta od wydawnictwa Lucky Duck Games. Dziękujemy za przesłanie nam tej gry do recenzji i my byśmy chcieli Wam troszkę o niej dzisiaj opowiedzieć. Jest dość ciężka, tak jak to przystało na porządną skrzynię ze skarbami. I z czego to wynika? No myślę, że zobaczymy na stole, co tam się w niej kryje.
Tak, zobaczycie na stole, ale w tym momencie prosimy Was o zostawienie subskrypcji i zostawienie lajka, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Lecimy do 4000 i może i więcej.
Pewnie w momencie, jak to mówisz, te 4000 już są.
Tak, bo oni są szaleni, ale to w ogóle już inna sprawa. <laughs> Dobra, lecimy na stół. Pyk.
Jeżeli sobie popatrzymy na to pudełeczko, to zaraz na początku możemy zobaczyć, że to jest symulacja bitwy zamknięta w wojennej skrzyni. I jeżeli sobie przejdziemy do środka, uwaga, bardzo fajne otwieranie pudełka, mi się zawsze podoba to magnetyczne otwieranie pudełka, coś takiego mają Terrorsi i coś takiego chyba będzie mieć Magic Maze, znaczy nie, te labirynty od naszej księgarni, z tego co pamiętam.
Tak.
I jak sobie przejdziemy do pudełeczka, to tutaj mamy od razu taki fajny wstęp, ja go sobie przeczytałam, zanim przystąpiliśmy do gry. I ten wstęp nam wyjaśnia, że to jest tak jakby odwzorowanie takiej gry średniowiecznej, którą grali królowie, królowe, wojownicy, dowódcy i tak dalej. I ta gra się nazywa Sztony. Zresztą w instrukcji też czytamy, że to, czego będziemy używać, czyli te takie kółeczka, które tutaj mamy, to są sztony.
To nie są kapsle, to są sztony, koniec, kropka. I one są takie fajne, jak z tego.
Takie pokerowe.
Tak, one są, przypominają dokładnie takie same, jak są w grze.
W Blackjacku pewnie, tak?
Nie w Blackjacku, co mi w tym momencie, przez ciebie będę się musiał zaglądać tam.
No dobra.
W Splendorze.
Te sztony wyglądają w ten sposób. Trochę mi się ręka trzęsie, ale uwierzcie, że to pudełeczko jest bardzo ciężkie. Z racji tego, że tak jak Łukasz mówił, sztony są wykonane właśnie w taki sam sposób jak w Splendorze, w pokerze. Do czego to porównacie, to już jest wasza broszka.
że tak powiem, no ale są dość ciężkie. Mamy tutaj różne frakcje, a tak naprawdę różne oddziały, ale o tym zaraz. Łukasz tutaj rozkłada planszę, żeby Wam pokazać.
Pyk.
Tutaj do planszy mamy pewne zastrzeżenia, bo jak widzicie trochę odstaje. Nie wiem, z czego to wynika, no ale taką już dostaliśmy.
Nie podpowiadam nikomu, ale mata by się przydała.
<laughs> Jak możecie zobaczyć, tutaj mamy symbole kruka, tutaj mamy symbole wilka, czyli daje Wam to pewnie prawo wnioskować, że będzie to gra dwuosobowa, bo będziemy się tak naprawdę bić na polu walki, tak? No mniej więcej o to chodzi.
Tak, będziemy
To ja odwrócę w ten sposób, o.
zarządzać polem walki i będziemy walczyć w następujący sposób.
Jeszcze zanim w następujący sposób, to możecie zobaczyć, że tutaj są takie ciemniejsze pola, bo oprócz tego, że możemy grać na dwie osoby, możemy również grać drużynowo na cztery osoby. My do tej pory graliśmy tylko w dwie osoby.
Ale czytałem i zgadzam się z ludźmi, którzy piszą tego typu rzeczy. Gra na 4 osoby w War Chesta jest taka jak gra w Neuroshima Hex na 4 osoby.
No nie wiem, ja nie grałam w Neuroshimę, ciężko mi jest się wypowiadać, nie czytałam takich opinii, jak ty tutaj przytaczasz. Ja mówię o tym po prostu, co nam oferuje gra, czyli jeżeli mamy te ciemniejsze pola, to będzie to rozgrywka na cztery osoby, jeżeli gramy we dwie osoby, to po prostu sobie pomijamy. No i przygotowanie do rozgrywki jest banalnie proste tak naprawdę, bo jeżeli gramy po raz pierwszy, to instrukcja nas prowadzi za rękę i mówi nam, że mamy rozłożyć swoje takie żetony kontroli na miejscach, gdzie mamy nadrukowane nasze symbole. Łukasz nawet pewnie nie wie, że to są symbole wilka pod tym.
Oczywiście.
<laughs> I w grze dwuosobowej waszym zadaniem będzie przejęcie takich punktów, tak żeby ich mieć w sumie 6.
Oczywiście, że nie wiem.
I w momencie, jeżeli to się uczyni, jeżeli to zrobicie, to momentalnie wygrywacie rozgrywkę.
Tak. Będziemy musieli jakoś wylosować armię, którymi będziemy się posługiwać i teraz tak naprawdę mamy trzy sposoby na to. Pierwszy sposób jest taki, że bierzemy armię podstawową, która jest sugerowana w instrukcji. Tak zrobiliśmy na samym początku, była fajna rozgrywka.
Tak, i ja tu się będę posiłkować instrukcją, ale tak jak Łukasz powiedział, pierwszą rozgrywkę musimy rozegrać właśnie według tego, co jest napisane w instrukcji, czyli pierwszy gracz będzie miał szermierza, pikiniera, kusznika i lekką jazdę, natomiast drugi gracz będzie się posługiwał łucznikiem, kawalerią, kopijnikiem i zwiadowcą.
Kopijnik cały czas mi się to, wiesz, z kawą kojarzy. No nieważne.
Drugim sposobem będzie to, że po prostu rozdajemy 8 kart i robimy coś takiego jak w Siedmiu Cudach Świata, to mi się kojarzy.
Tak, bierzemy, tasujemy. Robimy draft po prostu najprostszy.
Nie, nie draft. Nie draft, to nie jest draft.
Nie? Nie? No to jak to nazwasz? Nazwasz?
Mówię, no tak jak w siedmiu...
Tak jak 7 cudów świata, będziemy sobie wybierać cuda świata, to tutaj będziemy sobie wybierać nasze armie. No i tutaj korzystamy z tego, że podrzucamy żeton inicjatywy. To jest taki dwustronny żeton z symbolami naszych rodów. Łukasz to uczyni, bo on umie podrzucać, chociaż ja obiecałam, że będę się uczyć, ale coś mi ostatnio nie wychodzi. Hop. I w tym momencie ja bym jako pierwsza wybierała, bo jestem krukiem, czyli nie wiem, biorę sobie... A, gwardzistę sobie wezmę.
Ja sobie wezmę łucznika.
Ja sobie wezmę lekką jazdę.
Piechur.
Później sobie wezmę...
Bo jest drugiego konia.
Nie, nie chcę drugiego konia. Wezmę szermierza i najemnika.
Koń. Marszałek.
Dobra, i w każdym razie to jest drugi sposób wyboru tych naszych oddziałów, jeśli mogę to tak ująć. A trzeci sposób, jeżeli już się obędziecie, że tak powiem, z rozgrywką, przegracie już parę partii, no to możemy sobie odtworzyć słynne bitwy. Tutaj mamy podpowiedź, że możemy odtworzyć sobie Gaugamele, Bannockburn i Cressy, tak to się czyta chyba. No i tutaj mamy też podane, jakie oddziały, jakimi wojskami będą walczyć, czyli na przykład jeżeli Gaugamele byśmy odtwarzali, to będą oddziały greckie i perskie i one będą miały konkretne oddziały.
Tak. Próbowaliśmy tej opcji, jest naprawdę bardzo fajna i twierdzę, że jeżeli nie jesteście super uber pro, to warto spróbować takiej rozgrywki właśnie odtwarzania bitwy, ponieważ te oddziały są bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo równo ułożone.
Tak.
Bardzo mają takie same szanse na zwycięstwo albo bardzo podobne. Jeżeli sobie draftujemy, no to możemy sobie zrobić kuku przypadkiem.
Dobra, no to nie ma tam żadnego draftu, proszę tutaj nie mylić.
Dobra.
Mamy tutaj te nasze oddziały, więc teraz czas przyszedł, aby wybrać stąd do naszej puli.
Nasze sztony.
Ja będę miała szton kruka, Łukasz szton wilka, on ląduje w woreczku, cyk. I teraz tak, ja sobie biorę gwardzistę, lekką jazdę, szermierza i najemnika, a Łukasz sobie bierze
Łucznik, piechur.
łucznik, to jest to, piechur to był chyba ten pomarańczowy, później miałaś kunia,
Nie. Piechur jest taki
a niebieski,
tilkowy.
a tutaj jest.
I marszałek.
A marszałek to był ten z tym tarczem? Z tym tarczem.
Tak, wygląda jak strażak.
Dobra, i teraz instrukcja nam mówi, że bierzemy po dwa żetony z każdego oddziału.
Mhm.
Wow. I umieszczamy go w naszym woreczku.
Pyk.
Umieszczony. I zanim przejdziemy do rozgrywki, instrukcja nam mówi, przeczytajcie, co macie napisane na kartach. Bo na kartach będziecie mieć coś takiego jak taktyki, którymi będą mogły wasze oddziały się posługiwać. Ewentualnie będą takie wykrzykniki, tak zwane atrybuty i restrykcje, czyli na przykład jeżeli mój gwardzista jest atakowany, to może odrzucić szton gwardzisty z puli zamiast z planszy. Czyli zamiast tutaj mi ginąć jednostka, będzie mi ginąć stąd.
Ja mam przykładowo napisane, że w jednym momencie na planszy mogą znajdować się dwa oddziały piechurów. Jest to coś, o czym nie powiedzieliśmy, ale zaraz o tym powiemy.
Dobra. Kolejnych tam tych wykluczeń nie będę Wam czytać, bo jeżeli będziecie, powiedzmy...
Zainteresowani grą, to sobie sprawdzicie na pewno. A my lecimy z tym, jak działa rozgrywka, co się w tym momencie robi. I pierwszym graczem jest Kasia.
Dobra. Ja, bo tak wskazuję żeton inicjatywy.
Mhm.
Oczywiście to będzie można zmieniać podczas rozgrywki poprzez odrzucenie specjalnego żetonu i tak dalej, i tak dalej. No i już tam kitra <laughs> te żetony. Co będziemy robić w tej grze? Oczywiście będziemy rozstawiać swoje oddziały. To, jakie oddziały się znajdą na planszy, będzie uzależnione od Was tak naprawdę i od tego, co wylosujecie. Ja wylosowałam coś takiego. I na przykład mogłabym sobie teraz umieścić mój oddział na planszy i zrobię to w tym miejscu, bo mogę to zrobić albo w tym, albo w tym miejscu, nigdzie indziej na planszy, tylko na takim polu, które należy do mnie. I teraz na przykład, jeżeli bym miała drugi taki sam żeton, ja tu sobie pozwolę pożyczyć z mojego stosu, jeżeli mam drugi taki sam żeton, to mam tak naprawdę w tym momencie dwie możliwości.
Mhm. Tak.
Przy założeniu, że pokazuję ten żeton. Albo wzmacniam sobie oddział, bo coś takiego jest zabronione. Na planszy nigdy nie mogą znaleźć się dwa oddziały tego samego rodzaju, chyba że jest się piechurem Łukasza, o którym już wcześniej czytał.
Mhm.
Ewentualnie jeśli odrzucam odkryty żeton, to mogę się takim kuniem przemieścić o jeden.
O jeden.
Ale jeżeli bym skorzystała z mojej taktyki, to bym wtedy mogła sobie ruszyć nim o dwa i na przykład przemieścić się na to pole. I jeszcze kolejna możliwość przy odrzucaniu takiego samego żetonu.
Tak.
Jeżeli bym w tym momencie odrzuciła drugi żeton taki sam, to wtedy sobie robię coś takiego, że przejmuję sobie to pole i w tym momencie już jestem o krok bliżej zwycięstwa.
Nie. Tak, czyli powinno być tak naprawdę w ten sposób, żeby pokazać prawdziwie.
Tak, dokładnie.
Ale jak te konie zdobyć? Można je zdobyć na dwa sposoby. Albo zakrywamy gościa, którego wiemy, kim jest. W moim przypadku jest to marszałek. Nie pokazujemy swojemu przeciwnikowi, co zakrywamy i dobieramy tą jednostkę do naszego stosu sztonów odrzuconych.
Tak, czyli tam, gdzie odrzuciłeś w tym momencie
SSO. SSO. <laughs> Czyli na przykład chciałbym wziąć kolejnego łucznika, biorę go, pokazuję Kasi, że taki łucznik jest dobrany i po prostu będziemy mogli go użyć, jeżeli skoczą nam się żetony tutaj. I teraz tak, mamy jeszcze ten oddział, który jest naszym herbem, mogę tak powiedzieć?
szton koronny to się nazywa w instrukcji.
Dziękuję ślicznie. Szton koronny. Szton koronny ma tak naprawdę dwa zadania. Pierwsze zadanie jest takie, że odwracamy go i zabieramy kolejną jednostkę do siebie do puli, albo sztonem koronnym możemy zmienić inicjatywę.
Tak.
Jeżeli zmieniamy inicjatywę, to nie Kasia będzie pierwszym graczem, tylko ja będę pierwszym graczem.
Tak by było.
I to jest okropecznie ważne.
Czasami jest to bardzo ważne, bo od tego zależy, czy wygramy bitwę, czy przegramy tak naprawdę czasami. I ważne jest też to, że jeżeli Łukasz w tej turze zmieni tą przewagę, czyli tą inicjatywę, to ja już nawet jeżeli bym odrzuciła jakiś żeton zakryty w nadziei, że zmienię te losy, no to i tak tego nie mogę zrobić, bo to można zmienić raz na rundę, tak jakby.
Mhm. Mhm. Raz na tą całą, na całe trzy żetony.
Na te 3 żetony.
Okej, dobra. I teraz tak, gramy, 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 gramy. W tym pewnym momencie te żetony nam się kończą. Tutaj w woreczku już nic nie ma. Mamy uzbierane coś takiego. I teraz co się z tym robi? Bierze się tutaj.
Znaczy, jeżeli mamy dobrać, a na przykład w woreczku mamy tylko jeden żeton, no to dobieramy ten jeden żeton, a tak naprawdę szton. I to, co mamy na swoim stosie odrzuconych, wrzucamy do woreczka. Hop! I losujemy kolejne dwa, jeżeli jeden już mamy na ręce.
Tak jest. Okej, ja sobie dociągnę do trzech, bo chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. W pewnym momencie, jeżeli nie jesteśmy zbyt rozważni, albo taka jest nasza strategia, ja zostawię jednostkę tak, Kasia stwierdzi, że odrzuca sobie kunia, który magicznym sposobem znalazł się u niej na ręce. Ona atakuje mojego łucznika i ten ucznik to jest specjalnie, to jest łucznik, a to jest ucznik.
Proszę. Ty ucznik. Łucznik to jest ten od drzwi. <laughs>
I teraz ten ucznik odpada całkowicie z gry.
Już w ogóle nie będzie brał udziału w rozgrywce, jest zabity. Dosłownie jest zabity. Czytaj, mamy odtworzenie tak jakby wojny, tak? Jak ktoś zostanie zaatakowany i zostanie ugodzony na przykład przez takiego konia kopytem w głowę, no to jest dead kapusta.
Tak, jest jeszcze tylko <laughs> opcja numer 2. Jeżeli to nie byłby ucznik, tylko na przykład byłby mój taki koń, jeden z drugim, to Kasia atakując mojego konia, ściąga mi tylko jednego konia, a drugi koń zostaje.
Tak, dokładnie.
Także tu jest ważna sprawa, żeby wiedzieć, które jednostki umacniać, których jednostek nie warto umacniać. Jest
Które są tylko po to, żeby troszkę nabrudzić naszemu przeciwnikowi,
jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Jeżeli za dużo umocnicie swoje jednostki, to praktycznie nie będziecie się mogli nimi poruszać i to bardzo boli.
to nie będziecie się mogli nimi poruszać.
Jeżeli macie, nie wiem, super przekoks kawalerię, która się praktycznie nie może ruszać, to ona nie jest przekoks, tylko jest totalnie nieużyteczna.
Dobra, to może podsumujmy to, co można robić w grze, czego nie można robić, kiedy odrzucamy żetony zakryte, kiedy odkryte i tak dalej. No to zacznijmy od tego, że na początku, jeżeli mamy pustą planszę, to możemy wystawiać swoje jednostki w tych miejscach, które są naszymi miejscami oznaczonymi na mapie w odpowiedni sposób.
Right. Mhm.
Dodatkowo, jeśli mamy drugi taki sam żeton, to możemy wzmocnić daną jednostkę, bo nie możemy go umieścić na tym polu, tak?
Tak.
I to jest coś takiego, co się nazywa akcja rozmieszczania fachowo w instrukcji. Później mamy możliwość odrzucania zakrytych żetonów. Zakryte żetony będą odrzucane po to, i tutaj mówimy o dowolnym zakrytym żetonie.
Mhm.
Zakryte żetony będą odrzucane po to, żeby rekrutować sobie te jednostki, które mamy tutaj wyłożone, bo one tak naprawdę, dopóki my ich nie zarekrutujemy, nie biorą udziału w rozgrywce.
Mhm.
No chyba że mamy takiego gwardzistę, ale to już jest powiedzmy wyjątek wyjątków, o czym nie rozmawiamy teraz.
Mhm.
Jeżeli będziemy odrzucać zakryty żeton, to również będziemy mogli przejąć inicjatywę, o czym już Łukasz wspominał, czyli rzucamy sobie tym żetonem inicjatywy, nie, przepraszam, czyli odwracamy sobie po prostu ten żeton inicjatywy najzwyczajniej w świecie.
Mhm.
I możemy też taktycznie spasować, czyli załóżmy, ułożenie na planszy jest dobre, nie chcemy nic zmieniać, bo nie chcemy, załóżmy, się narazić naszemu przeciwnikowi, albo mamy słaby żeton w ręce, to najzwyczajniej w świecie możemy odrzucić ten żeton i powiedzieć pasuje.
Okej.
Później mamy odrzucanie odkrytych żetonów. I tutaj mamy możliwość ruchu, który już Wam pokazywaliśmy. Niektóre jednostki ruszają się o jeden, niektóre o więcej, ale to już jest związane z taktyką, więc żeton odwrócony możemy odrzucić, jeśli się chcemy ruszyć, jeżeli chcemy wykorzystać taktykę naszej jednostki, jeżeli chcemy zaatakować naszego przeciwnika i jeżeli chcemy przejąć kontrolę nad danym miejscem. I w tym wypadku to zawsze musi być ten żeton, który chcemy poruszyć, użyć taktyki, bla, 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 bla i tak dalej.
Tak, czyli chcecie ruszyć kunia, musicie mieć żeton kunia, koniec, kropka.
<clears throat>
W tym samym kolorze oczywiście.
Tak, dokładnie.
I jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedzieliśmy. Jak wygrać? Żeby wygrać, trzeba mieć...
Powiedziałam o tym.
Nie.
Powiedziałam.
Tak?
Na samym początku.
To cię nie słuchałem, sorry. To musimy mieć ile?
<laughs> 6. Przy grze dwuosobowej.
2, 3, 4, 5, 6. Wygrałem.
Jesteśmy już po paru rozgrywkach, więc chcielibyśmy się podzielić takimi pierwszymi wrażeniami na temat tej rozgrywki. Niechlubnie przyznam się, że wszystkie wygrałam ja.
Yeah.
Chociaż mój mąż powinien być lepszy w tego typu gry, bo jeżeli gramy na przykład w takiego Anka, no to ja po prostu się czuję jakby mi ktoś zabrał zabawki <laughs> w mojej piaskownicy.
Oj, tam no, są gry, w których ty jesteś lepsza, są gry, w których ja jestem lepszy, a i tak zawsze wygrywa Marcin, także <clears throat> no.
Dobra, wracając do tego War Chesta. Na początku wydawało mi się, że to jest takie coś tam, co to jest dużo do roboty, wszystko jest zapisane na kartach. Miałam też osobiście troszkę problem z tym, że nie ma karty pomocy, która by gdzieś tam leżała obok i która by mi podpowiadała, że zakryty żeton robimy to, odkryty żeton robimy to. Ale przyznam, że po tych kilku partiach już to się, że tak powiem, wryło w głowę, czyli jeżeli chcesz wykonać taki bardzo znaczny ruch, czytaj atak, ruch, taktyka, tudzież przejęcie kontroli, to zawsze musi to być odkryty żeton. Jeśli chcesz, powiedzmy, troszkę wziąć przeciwnika na przeczekanie albo umacniać swoje oddziały, no to trzeba odrzucać ten zakryty żeton.
Mhm.
No i to po tych kilku partiach się jakoś tam wyryło w pamięci, ale przyznam szczerze, że przez pierwsze parę rozgrywek było poczekaj, muszę sprawdzić, czy mam odkryć zakryty czy odkryty, zakryty czy odkryty.
Czy tak mogę?
Więc to była bolączka tych pierwszych kilku partii.
Mhm.
Później przebrnęliśmy przez to ustawienie zaawansowane, czyli wybieraliśmy sobie te karty dowolnie. I tutaj w zależności od tego, jak się Wam karty ułożą, to może być troszkę bolesne dla kogoś, bo może sobie zbudować bardzo fajną armię, a Wy będziecie mieć takie
Takie mech. No niestety.
I zagraliśmy również tą trzecią opcję i chyba nam się najbardziej podobało to odtworzenie bitw, bo tak jak Łukasz mówił,
Te bitwy są bardzo zrównoważone, są naprawdę bardzo ciekawe i tak naprawdę, jeżeli dobrze się wczujesz w tę grę, to czujesz, jakie tam strategie mogły być planowane, żeby tą...
a ja aż tak się nie wczuwam, ale chodzi <laughs> mi mniej więcej o to, że tak naprawdę chyba najwięcej czasu nam zajęła rozgrywka właśnie przy odtwarzaniu tej bitwy.
No ja się wczuwam i przegrywam, no. Tak.
Bo te poprzednie były takie, no dość szybkie, a tam no jednak to tak, nie wiem czy, tak, nie wiem czy to było, czy to mogę nazwać, że to jest żmudne, ale musieliśmy się bardzo mocno nagłowić, co gdzie rozstawić.
Podeszliśmy bardziej taktycznie do tego. Znaczy, budowaliśmy bardzo mocno swoją pozycję na mapie. Powiem tak, mieliśmy już wszystkie te jednostki zarekrutowane. Tak naprawdę mi zostało 4 jednostki czy 5 jednostek w tym woreczku i musiałem kombinować, co mogę poświęcić, żeby jednak mieć szansę na zwycięstwo. Także tutaj bardzo rozważnie musieliśmy planować wszystkie swoje ruchy.
Dla kogo się nada ta gra? Moim zdaniem zarówno dla tych, którzy zaczynają swoją przygodę ze strategią.
Dobra, ten kto lubi Neuroshimę i lubi tego typu łamigłówki i lubi bardzo mocne mózgotrzepy, to ja twierdzę, że to będzie dla tych ludzi.
Ja bym powiedziała, że to jest taka gra uniwersalna, bo moim zdaniem te zasady nie są jakieś trudne, bo masz napisane na kartach, co dana jednostka robi, masz ten ruch sobie jakoś zaplanować. Tak jak mówię, tym takim kruczkiem u mnie były te zasady, no ale z tyłu mamy właśnie skrót zasad, co jest dla mnie dużym plusem. Nie ma co prawda kart pomocy, no ale mamy skrót zasad.
Mhm.
I myślę, że to jest taka gra dla każdego, no, że weźmiesz inaczej, no nie powiem, że dla niedzielnego gracza, ale jeżeli ktoś, powiedzmy, siedzi w planszówkach i gra w jakieś takie casualowe, jak to się mówi, tytuły, to myślę, że War Chest mu przypadnie do gustu.
Mhm. Dobra, to teraz wbiję kij w mrowisko. War Chest jest grą typu szachy.
Można nią zagrać na luzie, ale jeżeli idziesz troszeczkę na wyższy poziom, no to musisz być mistrzem, żeby cokolwiek, żeby po prostu zmiażdżyć swojego przeciwnika.
Znaczy ja w żadnym wypadku tym, co mówię, nie mówię, nie chciałam powiedzieć przez to, że to jest łatwa gra, że to jest coś takiego, że siadasz i tyk, tyk, tyk i masz ten.
No ale właśnie to samo chciałem powiedzieć. No szachy też mają proste zasady, tylko że żeby w nie wygrywać na powiedzmy średnim i wyższym poziomie.
Dobra, uwaga, to teraz ja powiem coś, co będzie podsumowaniem tego, co ty chcesz powiedzieć, bo uwaga, czytam w myślach, bo jesteśmy małżeństwem. Tak, mówię, że jesteśmy małżeństwem, bo niektórzy o to pytają. <laughs>
I nie mamy sklepu planszówkowego. <laughs>
To zależy, jakiego przeciwnika masz po drugiej stronie. To zależy, czy to jest przeciwnik, który mówi, a dobra, jesteś początkujący, to ci się podłożę. Czy to jest przeciwnik, który, no nie, gramy jak dorośli, czyli wet za wet, oko za oko, ząb za ząb. Jak ty mi tak, to ja ci tak, czyli na tą naszą tak zwaną francuską zasadę no mercy.
Tak.
No i też pytanie, czy trafisz na takiego stratega, bo ja bym się osobiście bała zagrać w tą grę z naszym kolegą Mateuszem.
No
Tak, tu bym miała obawy, że po prostu polegnę. Wydaje mi się, że my z Łukaszem mamy myślenie strategiczne na podobnym poziomie, chociaż Łukasz ma troszkę bardziej rozbudowane. Może nie w tej grze akurat, tak mu się nie farciło, bo on bardziej szedł w oddziały. Miałam wrażenie, że Łukasz tak zbierał te wszystkie oddziały, żeby jak najmocniej na mnie natrzeć, żeby jak najbardziej mi wytracić armię, a ja w międzyczasie robiłam tak, cyk, cyk, cyk i cyk. I tak sobie pozajmowałam, pozajmowałam i nagle Łukasz widział, że kurde, ona już ma 4 bazy zrobione, a ja mam, nie wiem, tam 3, więc muszę zacząć gonić. I zanim Łukasz mnie nadgonił, no to ja już wygrałam.
to wszystko jest zależne od strategii, od tego, jaką masz armię, ponieważ czasami możesz nadgonić, czasami ci się to nie uda. Dobra, podsumowując, my lubimy tę grę, będziemy grać w nią na pewno częściej, ponieważ lubimy tego typu gry, czyli gry pojedynkowe.
A jeszcze muszę coś dodać, bo co?
Typowa Kasia, no.
Bo pojawiły się głosy takie, bo to jest gra od wydawnictwa Lucky Duck Games i pojawiły się głosy takie, że ma szansę wygryźć Kaskadię z pierwszego miejsca na BGG.
Odnośnie abstraktów.
Odnośnie abstraktów, bo to jest uznawane jako taki abstrakt właśnie <laughs> połączony z szachami. Nie wiem, czy to dobrze.
Abstrakt strategiczny.
No coś takiego właśnie. I pojawiły się głosy, że ma szansę ta gra wygryźć Kaskadię. Osobiście twierdzę, że nie.
Mamy jeszcze jednego pretendenta, który będzie mógł wygryźć Kaskadię na pierwsze miejsce, ale o nim za niedługo.
W każdym razie, moim zdaniem Kaskadia dla mnie
Jeżeli chodzi o abstrakty, jest dużo lepsza, ale nie umniejszając...
tak. W sensie inaczej. Ma niższy próg wejścia. W ten sposób, że przyjdziesz do kogoś, pokażesz tą grę i on powie, dobra, siadam, gram. A tutaj no, mogą być takie opory, bo jednak jest to planowanie.
Znaczy, ja boję się jednej rzeczy, że jeżeli chciałabyś pokazać tą grę osobie, która jest totalnie niewtajemniczona w planszówki, to masz taką przewagę, że ta osoba się zniechęci totalnie.
Być to może.
Dobra, i tym przemiłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek i jeszcze raz dziękujemy wydawnictwu Lucky Duck Games za podesłanie gry do recenzji, a my się z Wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło.
Grajcie gry planszowe.
Cześć.
Cześć!